Witam Państwa serdecznie. Chciałam dzisiaj przybliżyć temat, z którym spotykamy się teraz na co dzień. Jest to temat, temat aktualny, czyli kaszel kenelowy. Jest to choroba zakaźna, którą wywołuje kilka rodzajów wirusów i bakterii. Bardzo powszechna. W tym momencie trafia do nas z kilku pacjentów dziennie z objawami bardzo silnego kaszlu, aż do odkrztuszania gęstej wydzieliny. I właściciele się martwią, dzwonią, że ich pies kaszle, że zaraz następny. I chciałam powiedzieć pokrótce, co to jest i z czym mamy do czynienia i, i jak się powinno mm, tym zająć. Kaszel kenelowy, tak jak powiedziałam, jest to choroba wirusowa i bakteryjna. Najczęściej najpierw atakują wirusy, potem może być wikłana bakteryjnie. Objawia się bardzo różnie, zależnie od odporności psa, od zwykłego pokasływania, gorszego apetytu, lekkiej apatii, po bardzo silne duszności, odkasływanie gęstej wydzieliny, aż po wymioty nawet, bo pies tak intensywnie kaszle, że aż wymiotuje. Gorączki, braku apetytu, apatii, braku chęci do ruchu. Więc jak widzicie, jest to choroba o różnym przebiegu i tak naprawdę psy młode i starsze oraz chorujące na inne choroby przewlekłe są bardziej narażone i w ich przypadku powinno się jednak tą interwencję medyczną podjąć szybciej niż w przypadku psów w kwiecie wieku, które po prostu sobie gdzieś tam lekko pokasują. Jest to choroba przenoszona drogą kropelkową, tak jak nasza grypa. Także pies się może zarazić poprzez kontakt z innym psem, nawet jeżeli to jest powąchanie się przez płot, to już wystarczy, żeby naszego psiaka zaraził. Jeżeli mamy w domu kilka psów, możemy być pewni, że wszystkie nam zachorują. Oczywiście nie każdy pies musi chorować objawowo. Jest to bardzo czasami niepokojące, ponieważ te kaszle są głębokie, gardłowe, właściciel się bardzo martwi, więc no, zalecamy zawsze wizytę w lecznicy pod kątem sprawdzenia, czy w tym wypadku należy leczyć. dziewięćdziesiąt procent przypadków wymaga farmakoterapii, niekoniecznie takiej bardzo intensywnej, ale takiej chociaż leków przeciwzapalnych, przeciwkaszlowych. Choroba może trwać różnie, od tygodnia do kilku tygodni może nawet się ciągnąć, więc tutaj wymaga dużo cierpliwości. Jeżeli szybko zareagujemy, jeżeli wdrożymy odpowiednie leczenie, to jest to choroba, która jest całkowicie wyleczalna i nie stwarza zagrożenia dla naszego psa.
Możemy na tą chorobę stosować szczepienia. Na dwa wirusy, które wywołują tą chorobę, mamy, te dwa wirusy mamy załączone do szczepionki tego kompletu szczepień, co co roku szczepimy naszych pacjentów, więc w pewnym sensie są oni zabezpieczeni. Natomiast jest jeszcze dodatkowo bakteria Bordetella, która bardzo lubi tutaj wikłać te choroby. I na nią możemy szczepić osobno szczepionką. Jest to nietypowa szczepionka podawana wziewnie do nosa i takie szczepienie psiaka po już kilku dniach wytwarza odporność i utrzymuje się ona do roku. Także w momencie, kiedy mamy taką silną epidemię jak teraz i mamy pieski w grupie ryzyka, czyli pieski chorujące na nowotwory, pieski starsze, leczone na choroby przewlekłe, warto zastanowić się, czy ich po prostu nie doszczepić taką szczepionką. Więc nie panikujmy, kaszel kenelowy jest, teraz jest na niego duży sezon, dużo piesków kaszle. Nie jest to choroba bardzo niebezpieczna, ale jest bardzo zaraźliwa, um, uciążliwa często dla właściciela i dla psa, natomiast, natomiast spokojnie możemy ją wyleczyć. Zawsze w razie czego służymy pomocą, możecie do nas dzwonić, zadawać pytania, my udzielimy porady nawet przez telefon, czy już jest konieczność wizyty w gabinecie, czy jeszcze nie. Także kaszel kenelowy, oby Was nie dotknął, ale jest bardzo teraz powszechny. Epidemia trwa. Dziękuję.